Cześć, z tej strony Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na ustawkę rowerową e, organizowaną w ramach e, zawodów rajdu rowerowego, o rajdu rowerowego w formie grawentu e, Ultra Bielik Tour po Dolinie Baryczy. Łukasz, jeden z organizatorów tego wydarzenia, zaprosił mnie. Jestem ambasadorką tego wydarzenia i właśnie dzisiaj takie, taka jazda wspólna, zapoznawcza i też troszkę rekonesans trasy. Zapraszam na wspólną jazdę. Mimo połowy listopada piękny dzień się dzisiaj zapowiada, około sześciu stopni, później trzynaście. Nic, tylko jeździć, tyle wam powiem, tyle wam powiem.
Jest zaplanowany taki postój na kawkę, ciastko i tak dalej. Później idziemy już asfaltem. Ten asfalt jest też różnego stanu, więc będzie przygodowo.
Proszę, jako piękny rowerek. No i ruszamy na szutrowe drogi. Zobaczymy, co nam e e ekipa Ultra Bielika przygotowała na dzisiejszą jazdę. Ale coś czuję w kościach, że naprawdę będzie miło i przyjemnie. Łukasz mówił, że będzie pięknie na początku. No i patrzcie, co tutaj mamy. A, no jest pięknie, jest pięknie. Fragmencik przez Milicz. Chyba jestem pierwszy raz w tym mieście, wam powiem. Tak mi się przynajmniej wydaje. I mamy rynek w Miliczu. No tak. I mamy Łukasza.
Cześć, cześć.
Chwila postoju w takich pięknych oto okolicznościach przyrody. Mamy już przejechane prawie dwadzieścia kilometrów. Trasa jak na razie malownicze ścieżki, zresztą widzieliście. Kawka wypita, zbieramy się w dalszą część trasy. Powiem Wam, że te stawy milickie, generalnie Dolina Baryczy, no to rewelacyjne tereny na rower, rewelacyjne.
Kiedyś jechałem i też bocian czarny. Tutaj wrogiem tradycyjny, przy samej drodze normalnie tak, nie, no na trzy metry ode mnie, nie? Tak podjechałem i on się tak zbił stąd, nie? Takiego bliska, to ciężko, wiesz, podejść takiego czarnego, nie?
Tak.
Ale...
I powiem Wam, że mamy tutaj sobie taką piękną wieżę.
Jeżeli ktoś ma ochotę,
I było słychać żurawie, klangor. Zaraz zobaczymy, czy będzie widać z góry.
odrobinę kawki. Dobra. No. Można po, po kilka brać, nie? Są, są, jest wszystko ten, planowane.
Objechaliśmy pięćdziesiąt dwa kilometry nam wyszły. Jak widzicie, e, malownicze trasy tutaj w Dolinie Baryczy. Zachęcam Was do udziału właśnie w Ultra Bielik Tour. Macie dzisiaj namiastkę tego, co będzie w maju, więc zapisujcie się, bo zapowiada się naprawdę fajna impreza. No i tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. Hej!